Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszystkiego najlepszego dla całej wieczystej rodziny. Pozdrawiam.
Hej, z okazji zbliżających się świąt chciałbym życzyć Wam udanych, spokojnych i mile spędzonych świąt z rodziną. Dużo radości, dużo zdrowia na pewno i lepszego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pozdrawiam, Kori.
Drodzy kibice Wieczystej, wesołych, nie spokojnych, lecz intensywnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Trzymajcie się i do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Chciałem życzyć zdrowych, spokojnych, w rodzinnym gronie wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim kibicom Wieczystej Kraków zdrowych, spokojnych, radosnych i rodzinnych świąt, a w nowym roku szybkiego powrotu do normalności, żebyśmy mogli spotkać się przy chałupnika. Wesołych świąt!
Życzę wszystkim radosnych, wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz dużo zdrowia w nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Pozdrawiam serdecznie.
Zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt dla wszystkich kibiców i sympatyków Wieczystej.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcieliśmy życzyć zdrowych i spokojnych świąt, a w nadchodzącym nowym roku wiele radości z naszej gry przy Chałupnika szesnaście.
Wesołych i zdrowych świąt Bożego Narodzenia
oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku dla wszystkich kibiców Wieczystej.
Dla wszystkich kibiców Wieczystej Kraków wesołych świąt.
Życzę Wam zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Niech ten czas spędzony w gronie najbliższych napełni Wasze serca spokojem i radością. Wesołych świąt!
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę kibicom i sympatykom Wieczystej Kraków oraz wszystkim krakowianom radości i uśmiechu na twarzy, realizacji marzeń, wesołych chwil w rodzinnym gronie, a przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. Wesołych świąt!
Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim kibicom Wieczystej Kraków zdrowych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku i awansu do czwartej ligi.
Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego nowego roku.
Dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, pozytywnych emocji piłkarskich, nadziei, optymizmu. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Wesołych świąt.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i zbliżającego się Nowego Roku życzę wszystkim zdrowia, szczęścia i wszystkiego, co najlepsze.
Święta Bożego Narodzenia to jest czas magiczny, czas dla rodziny, dla najbliższych, po to też, żeby się najeść. Chciałbym wszystkich ży- wszystkim życzyć kibicom Wieczystej Kraków radosnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, no i szczęśliwego Nowego Roku.